Czym jest uosobienie zwane personifikacją? Już w samej nazwie mamy ukrytą podpowiedź. W uosobieniu ukryła nam się osoba, a w personifikacji person, czyli tak naprawdę też osoba. Ta wiedza przyda nam się w przyszłości. Uosobienie to po prostu nadanie czemuś cech typowo ludzkich. W odróżnieniu do animizacji, tutaj uosobiamy pewne rzeczy, istoty, zjawiska, uczłowieczamy je. To znaczy, że przypisujemy im cechy, które w normalnych warunkach przypisujemy wyłącznie człowiekowi. Chodzi tu o, nie wiem, jazdę na rowerze, o myślenie, analizowanie, o jakąś zazdrość. Te cechy i umiejętności, z którymi kojarzą nam się ludzie. Już na tym etapie można zauważyć, że uosobienie jest pewną formą metafory, czyli przenośni. My oczywiście nadanie tych cech będziemy traktować w sposób metaforyczny. Zobaczmy. Najbardziej znaną personifikacją jest ta postać z prawej strony, czyli śmierć, kostucha, która przybywa po człowieka, by zabrać go do innego świata. I zobaczcie, większość ludzi wyobraża sobie śmierć jako pewną postać, która ma ręce, nogi, kształtem przypominający człowieka. I nasze uosobienie. Śmierć złożyła pocałunek na jego ustach. Składanie pocałunku jak najbardziej można przypisać człowiekowi. Równie znaną personifikacją są bogowie greccy czy później rzymscy, którzy nie tylko mają wady i zalety ludzi, mają ich cechy charakteru, ale również my przedstawiamy ich jako postaci ludzkie. Nie przedstawiamy ich jako duchy, obłoki, tylko ludzi niemalże z krwi i kości. Personifikacja powinna doprowadzić do tego, by odbiorca wyobraził sobie opisywaną rzecz czy zjawisko właśnie jako człowieka. Jak wygląda to w literaturze? Pierwszy przykład. Ej, rozświstał się wiatr na fujarze, małe gwiazdki nad olchami zdmuchnął. Mała myszka przez ścieżkę przebiegła, drogę mleczną nietoperz wymierzył. I wiatr ucichł nagle i zza węgła z fajką srebrną w zębach wyszedł księżyc. Pełno tu personifikacji. Już na wstępie pojawia nam się wiatr grający na fujarce, a tę umiejętność z pewnością opanował tylko człowiek. Następnie zdmuchnął małe gwiazdki, tak jak człowiek zdmuchuje świeczki na swoim torcie. Później widzimy nietoperza, który wymierzył drogę mleczną. Być może miał jakąś miarkę, linijkę czy cokolwiek. Z pewnością nietoperz taki znany nam nie potrafiłby tego zrobić. I na koniec, na deser jeszcze księżyc, który z fajką srebrną w zębach wychodzi. Wyobraźcie sobie ten księżyc, który poddaje się nałogowi, zdecydowanie typowo ludzkiemu. Myślę, że nikt z Was nie miałby problemu, by zrobić do tego fantastyczną ilustrację.
Drugi przykład z Pana Tadeusza. W Panu Tadeuszu w ogóle pojawia się bardzo dużo uosobień przyrody. Dzięki temu ta przyroda towarzyszy bohaterom w czasie akcji całego utworu. I przykład. Między stawami w rowie młyn ukrycie siedzi, jako stary opiekun, co kochanków śledzi. Podsłuchał ich rozmowę, gniewa się, szamoce, trzęsie głową, rękami i groźby bełkoce. I tutaj ten młyn w ogóle przedstawiony jest jako człowiek. Nie ma mowy o łopatach, w które jest normalnie wyposażony. Jest tu przedstawiony jako postać, która podsłuchuje kochanków, komentuje to, co robią i wyraża dezaprobatę, to znaczy niezadowolenie z tego, co widzi. Do tego zobaczcie, trzęsie głową, rękami. Typowo ludzkie zachowania. Nie wspominając już o bełkotaniu gróźb. Wyobraźcie sobie młyn, który gdzieś tam wykrzykuje groźby do obserwowanych ludzi. Kolejny przykład. Każdy zmierzch moczył deszcz, płakał, drżał na szybach. I tak ładnie mówił tatuś, jesień gra na skrzypkach. Listki śpiewają cicho, tańcząc każdy szeleszcze. Jeszcze daleko słoty, jesień wesoła jeszcze. I tutaj mamy też znaną nam personifikację pory roku. Tu akurat jesień gra na skrzypkach, widzimy ją na obrazku, ale bardzo często rysujemy przecież nadchodzącą wiosnę, która z wieńcem pełnym kwiatów przychodzi do nas. Również wyobrażamy ją sobie jako człowieka. I ostatni przykład również z jesienią. Przyszła jesień do fryzjera. Proszę mną się zająć teraz. Lato miało włosy złote, ja na rude mam ochotę. Tu też taka typowa personifikacja. Nie dość, że jesień okazuje się kobietą, to jeszcze potrafi mówić. A to już na pewno jest cecha typowo ludzka. Myślę, że patrząc na te przykłady jesteście w stanie sami wyciągnąć wniosek, jakie funkcje może takie uosobienie pełnić. Zobaczmy. Przede wszystkim dynamizuje opis, to znaczy ożywia go, wprawia w ruch. Rzeczy nieożywione nagle przemawiają, poruszają się, myślą. Uosobienie może też podkreślić emocje osoby mówiącej. Może też pokazać, jaki ma stosunek do opisywanego przedmiotu czy do opisywanego zjawiska. Oczywiście podkreśla znaczenie opisywanej rzeczy, skupia naszą uwagę w tym miejscu, ale przede wszystkim tak naprawdę uosobienie działa silnie na wyobraźnię i pozwala nam kreować w głowie nowe obrazy. Podsumowując, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że uosobienie jest formą metafory. Pamiętajcie, by nie pomylić go z animizacją, ponieważ jest jakby pojęciem znacznie węższym, to znaczy nie tylko ożywiamy pewną rzecz, ale także nadajemy mu cechy typowo ludzkie.